Najstraszniejsze i najczarniejsze tajemnice Brookhaven w jednym, moi drodzy, filmie. Dzisiaj zobaczymy najstraszniejsze i przerażające historie w Brookhaven, które, moi drodzy, są naprawdę straszne i naprawdę tajemnicze i możliwe, że ich nawet nie znaliście. Więc, moi drodzy, cześć, witajcie, jestem Jeremi, dzisiaj ze mną jest Mandy. Siema, Mandy.
Siemandero, witam się bardzo serdecznie.
I słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj sobie zobaczymy najmroczniejsze i najbardziej zagadkowe tajemnice Brookhaven, które naprawdę, moi drodzy, niektóre są mega creepy, straszne. W każdym razie pamiętajcie, że teraz koniecznie stawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, moi drodzy. I pamiętajcie też, żeby koniecznie napisać w komentarzu Brookhaven, jeżeli gracie w Brookhaven, a przypominam, moi drodzy, serce was na mojego Instagrama o Jeremi to ja zero dwa oraz na Instagrama Mendiego. W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, zobaczymy teraz, jakie, słuchajcie, są tajemnice Brookhaven. Więc Mandy, ty tutaj jesteś podobno troszkę obeznany w tych tajemnicach, więc zobaczymy, moi drodzy, tajemnice, których być może nie znaliście i to będą naprawdę, moi drodzy, mega mroczne rzeczy. Więc Mandy, od czego zaczynamy?
Robimy tak, zaczniemy od naprawdę leciutkich, a czym dłużej będziecie oglądali ten odcinek, tym coraz lepsze sekrety będziecie mogli zobaczyć.
O kurczę, czyli moi drodzy, musicie to obejrzeć do końca, bo później, moi drodzy, będą naprawdę straszne sekrety. Dobra, w każdym razie idziemy na początku, zdaje się, do apartamentowca, tak, Mandy?
Tak jest.
Co tutaj takiego będzie?
Tak, idziemy. Nowy, on tu doszedł w sumie jakoś wczoraj albo przedwczoraj, nowy apartamentowiec.
Wow, jaki, jaka wypasiona chata, zobaczcie, moi drodzy.
No.
Mamy tutaj jacuzzi, mamy tutaj jakieś totalnie ekrany, moi drodzy. Co to jest w ogóle za miejsce? To jest jakaś dyskoteka tu jest nawet.
Patrz, ten telewizor, to jest dyskoteka. A patrz ten telewizor.
Jeju, stary, jaki tu jest wielki telewizor. W każdym razie zobaczcie, mamy tutaj nawet sypialnię w jakichś kapsułach, jak w ogóle w Japonii w hotelu.
No ale zobacz, patrz.
Jaką kuchnię tu mamy odjechaną, co, stary?
Patrz te kapsuły, wejdź do kapsuły.
No wchodzę i co teraz?
Wejdź.
Ej, no stary, otwieraj!
Na razie. <laughs>
Otwieraj mnie, możesz mnie otworzyć! Dobra, Mandy, nie po to ci tutaj...
Dobra, żartowałem.
Dobra, spokojnie, Mandy, w każdym razie...
Dobra, a teraz tak, jest tu sekret. Wiesz o tym?
Tak, jaki sekret? Jaki sekret tu jest?
Wejdź sobie tu i znajdź sekret. Twoim zadaniem jest znaleźć sekret w tym pomieszczeniu, tak.
Tu... Mam, mam wejść tutaj i znaleźć sekret, słuchajcie, gdzie tu może być sekret?
Tak jest.
Mamy tutaj szczotkę, mamy szafę, ale chyba nie da się wejść... O! Gdzieś jestem, słuchajcie. Jestem w jakimś pomieszczeniu w szafie, to nie to, okej, mamy tutaj, tutaj chyba...
A to nie, to nie jest sekret.
O, tu jestem za to jest w kolejnym pomieszczeniu, ale to chyba nie to.
To też nie jest sekret.
Mamy tutaj umywalkę, możemy kliknąć na nią, ale pytanie, czy coś się dzieje? No, o, woda leci, to jest ten sekret, albo lustro, może do lustra da się wejść, nie wiem.
Dobra.
Może tutaj coś? Jaki to jest sekret, Mandy? Bo aż mnie zaciekawiłeś.
No byłeś blisko, byłeś blisko, ale no, za duży jesteś, za duży, można powiedzieć.
No, no to, to tutaj coś może, o... Za duży jestem, a to ja muszę się zmniejszyć, czyli muszę się zmniejszyć do dziecka, tak?
Nie, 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 znaczy nie musi się zmniejszyć, ale lekko uderzyłeś głową tam, gdzie nie powinieneś.
A, o, czyli tutaj, o tutaj coś?
No, ta, tak obok, obok. Tak tutaj widzisz, że, że tak to fajne lustro.
A, tutaj, o tutaj i co teraz? O kurczę, jestem w tajnym pokoju, ej stary, faktycznie, tutaj to działa.
<laughs> No.
Jestem w pokoju, ej, tu jest jakiś safe, stary, zobacz, tu w ogóle mamy safe, słuchajcie.
Tak, tu jest ukryty safe.
I tutaj mamy safe, gdzie zdaje się, że po prostu są pieniądze, tylko nie mogę otworzyć, bo to nie jest mój apartament. W każdym razie, wow, ale nie...
No, no, nie, nie kradnij pieniędzy.
Dobra, a niezła, słuchajcie, skrytka na pieniądze, naprawdę. Jeżeli bym chciał ukryć dobrze pieniądze, to jest chyba sposób na to. Dobra, w każdym razie naprawdę ciekawe.
Dobra, idziemy teraz
A tu jest w ogóle jeszcze też łóżko. Dobra, idziemy teraz do kolejnego miejsca, słuchajcie, do kole...
do góry, tu.
A, tutaj na górę! Ojej, to, to jest, to jest, a to tu jest nawet góra.
Tu, o, tu.
Ojej, tu jest jeszcze góra nawet, dobra. Jesteśmy, zdaje się, teraz na górze.
Teraz tak.
I co teraz?
Idziemy tu.
Tutaj i co teraz?
Teraz wyjmij sobie śpiwór.
Śpiwór, okej, słuchajcie, wyjmę teraz taki bardziej śpiwór.
I zobaczymy, okej, śpiwór. O, dzięki Mandy, mam, mam, okej, mam w takim razie śpiwór.
I sobie weź teraz śpiwór, połóż jakoś tak na dachu, żeby głowa wchodziła w dach. Połóż się do niego.
E, okej, czyli tutaj mam położyć, okej.
O, i teraz połóż się na nim i rusz tak myszką, żeby wejść w teksturę i taki będziesz widział coś, jakiś trójkąt świecący. Widzisz to?
Okay. E, coś, jestem, jestem w kościele.
Tak to będzie nad, między dachem a kościołem.
Czy jestem między dachem a kościołem, ale czy tutaj jest trójkąt świecący? No chyba...
Albo taki złota linia taka.
Czy widzę, widzę co, widzę tutaj tak, widzę złotą linię, widzę, widzę, jest tutaj złota linia, no. Wow, faktycznie, widzę teraz taki, taka jest taka złota linia, faktycznie, jest, słuchajcie, złota linia teraz na tym dachu.
I, i prowadzi do...
Biegnie, dokąd ona prowadzi? Ona prowadzi do w sumie końca tego dachu i prowadzi, w sumie nie widzę tylko do spod potem, gdzie prowadzi, tylko widzę, że jak prowadzi do końca dachu i tam gdzieś wychodzi. I dokąd ona prowadzi, Mandy?
No tutaj do jakiegoś złotego trójkąta. Nie wiem, co to jest za trójkąt. Jest tu taki złoty trójkąt idealnie w tym miejscu.
W każdym razie to trochę dziwna sprawa, Mandy, co to może być? Może to jest jakaś tajemnicza, na przykład, nie wiem, jakaś wiązka mocy?
Nie wiem, ale to daje poświatę.
Co to jest? No właśnie, dobra, Mandy, gdzie teraz idziemy, słuchaj?
Tom. W środku kościoła ta poświata to jest od tego trójkąta.
A, czy to jest od tego trójkąta, okej, tu, o tutaj to jest, dobra, faktycznie, można to w ogóle kliknąć. O, teraz na przykład się położyć tutaj, nie, dobra. W każdym razie, no, niezła sprawa, faktycznie to jest trochę, moi drodzy, trochę tajemnicze. Nie wiem, słuchajcie, napiszcie koniecznie, co o tym sądzicie. W każdym razie, gdzie teraz idziemy, Mandy? Dokąd teraz w takim razie zmierzamy?
Teraz idziemy do komisariatu, czy do twojego domku?
Na kom... na...
Wybieraj.
E, no, możemy w sumie iść, nie wiem, no możemy pójść na komisariat na przykład teraz, bo w sumie na policja taki trochę tajemnicza jest, dobra. Więc co takiego teraz się stanie, słuchajcie, na komisariacie?
Dobra.
Więc co takiego teraz będziemy?
Idziemy do Eli.
Okej, idziemy do celi tutaj, no jestem tutaj.
I tutaj do wentów.
O, jesteśmy w wentach.
Dobra, jesteśmy w wentach.
A i tutaj jest pokój, tak, tu jest pokój, gdzie jest, gdzie jest generalnie parę tajemniczych rzeczy.
I tutaj
Mamy taką, słuchajcie, taką ta, plakietkę F B I, mamy tu jakoś taki zwój papieru i mamy, Mandy, słuchaj, mamy tą kartę, która jest za tym czymś, tak?
e, kartę.
Dobra, mam tą kartę, słuchajcie, i to jest naprawdę, i do czego, Mandy, jest ta karta? Czy ona jest do tego takiego dziwnego, do tej elektrowni takiej dziwnej?
No właśnie, idziemy teraz tam i to u-, użyjemy.
Okej, użyjemy to w takim razie. W każdym razie, dobra, idziemy teraz w takim razie do tej dziwnej elektrowni. Jeszcze nigdy tam w życiu chyba nie byłem w tej elektrowni. Dobra, Mandy, gdzie teraz idziemy? Dobra, słuchajcie, jesteśmy właśnie teraz na rowerze.
Idziemy.
A Mandy, powiedz mi, bo chyba jeszcze będziemy robić taki jeden dosyć tajemniczy sekret, słuchaj, ze stacją benzynową, prawda? To prawda? Będzie to jakiś sekret ze stacją benzynową.
Tak jest, ale to jest najgrubszy, więc po tej elektrowni idziemy na stację benzynową. Dobra, mamy elektrownię!
Mandy, poczekaj, no ty masz Game Passa, ja nie mam tego Game Passa, więc naprawdę, mogę ci za to dać ananasa, w sumie nie wiem, czemuś tak rymuję po prostu.
Dobra. Ananasa za Game Passa?
Dobra, <laughs> jedziemy, tak, dokładnie. Dobra, idziemy teraz tutaj, słuchajcie, mamy elektrownię tutaj i zobaczcie, teraz jak zejdziemy z tego roweru i pójdziemy, słuchajcie, do tej elektrowni, to tutaj będzie taka jedna tajemnicza rzecz, zobaczmy, jak pójdziemy sobie, to właśnie teraz możemy tutaj sobie wejść, o, zobaczcie, i możemy, mamy tutaj ustabilizowaną temperaturę i co możemy zrobić, żeby ona wybuchła, czy cokolwiek się stanie?
Kartą. O. Tutaj musisz wpisać swój nick jako hasło.
Okej, więc mój nick, czyli e, Jeremi dwa jeden jeden dwa jeden dwa, okej, więc w takim razie wpisałem password approved. I co teraz mam zrobić, Mandy?
I teraz możesz kliknąć tą dźwignię.
E, którą? Czerwoną czy zieloną?
No czerwoną, czerwoną.
Dobra, klikamy. I, i co teraz?
Poszło.
I teraz na całej mapie wszystkie guziki są poukrywane, czerwone zamieniły się na zielone.
Poszło i co teraz? Co? Czerwony się zamienił na zielony i co teraz, Mandy, my zrobimy?
Teraz, jeżeli widzowie chcą dowiedzieli, chcieli wiedzieć, gdzie są wszystkie te guziki, to może następny odcinek. A teraz lecimy do najgorsze, naj, najciekawszego sekretu, jaki tylko istnieje.
No, możemy... Możemy zrobić. Bo słuchajcie, moi drodzy, teraz jest akurat rzecz, o której totalnie nie wiem. I Mandy im powiedział, że tutaj będzie, słuchajcie, o, możemy pójść do auta. Mandy powiedział, że tutaj, słuchajcie, będzie totalnie coś dziwnego. Ja naprawdę nie wiem, co to będzie.
To, to jest,
W każdym razie sam to zobaczę razem z wami. Dobra, jedziemy, słuchajcie, tą, tą Kataryną tutaj, ale masz super auto.
to jest gruba sprawa.
Ale masz, Mandy, duże auto, naprawdę, kurczę, takiego kombi chyba.
Jak jest, to, to jest najlepsze. Zobacz, jakie w ogóle szybkie ono jest.
No, wow, Mandy, ej, poczekaj, no jak ty jeździsz?
O nie! Dobra.
Przecież ty masz prawo jazdy, Mandy.
Spoko-, no, mam, spokojnie, mam, mam. Ja wiesz, tutaj sobie daję radę. Patrz, jedziemy na stację zatankować.
Dobra, mam nadzieję. Dobra, jedziemy na stację i słuchajcie, kolejny sekret podobno jest właśnie tutaj na tej stacji.
Tutaj.
Więc Mandy, idziemy... O kurczę, co to jest za miejsce?
Tu widzisz to? To jest sekretna baza agencji.
Jeju, co to jest?
I teraz tak, patrz teraz na to.
Agencji. Okej, co... No.
Tu mamy dziesięć zadań, które trzeba wykonać na Brookhaven i wtedy coś się stanie.
Co się wtedy stanie, Mandy?
W dzisiejszym odcinku wykonamy jedno z tych zadań.
Jeju. Okej, co i co się stanie wtedy? A co, co się stanie jak...
Ale zaraz zobaczysz. Patrz teraz na tą kartkę.
Okej, dobra.
Widzisz tą kartkę? Jest biała.
No, jest tutaj jakaś kartka, jest biała, tak.
Jest biała. Chodź ze mną.
No. Dobra, ale poczekaj, Mandy, co się stanie, jak my spełnimy te wszystkie, te wszystkie zadania?
Sam jeszcze nie wiem. Sam to rozgryzam i no wszystko można patrzeć.
Okej.
Dobra, zgaś światło.
E, dobra, klikam w takim razie, gaszę światło, zgasiłem.
Chodź za mną teraz.
Dobra, i co teraz się takiego stanie?
I pójdź jeszcze raz na tą kartkę. Co na niej widzi?
I co się stanie? Veritas vincit. To jest jakoś po łacinie chyba.
To jest prawda zwycięża.
Prawda zwycięży. O kurczę, co to jest? Trochę tajemnicze się robi.
Dobra.
Co to są?
Teraz tak, zadanie dla ciebie. Masz tutaj cztery takie dzyndzolki.
No.
Wszystkie kliknij.
E, dobra, raz, e, dwa, trzy, cztery. No, kliknąłem wszystkie.
Dobra, chodź teraz ze mną, odblokowałeś trumnę.
Trumnę odblokowałem? Jaką trumnę? O czym ty mówisz, Mandy?
Chodź ze mną, zobaczysz te...
To się robi coraz bardziej tajemnicze. Gdzie my jesteśmy? Do jasnej ciasnej, Mandy.
Tak jest, ponieważ zaraz zobaczysz historię powstania Brookhaven.
Historię powstania Brookhaven? Jeju.
Tak, zaraz, cała, zaraz wszystko się wyjaśni, kto stworzył Brookhavena, jak i dlaczego ten dom w ogóle tu jest. I teraz tak, te wszystkie cztery guziki odblokowały, tu była taka kamienna płyta i zniknęła, gdy klikasz wszystkie cztery guziki.
No. I co teraz się stało z tym? No dobra, o.
Masz tu kod.
Co to jest za kod?
Przeczytaj ten kod.
siedem zero siedem siedem siedem, czyli siedem zero i trzy siódemki.
Zapamiętaj go, kod ze mną.
siedem zero siedem siedem siedem, dobra, pamiętam, Mandy.
siedem zero siedem siedem siedem.
siedem zero siedem siedem, dobra, pamiętam, pamiętaj, Jeremi, zapamiętaj, dobra, pamiętam w każdym razie. Dobra, Mandy, więc gdzie my jedziemy? Słuchaj, teraz znowu tam wracamy.
Jedziemy teraz do kina.
Jedziemy teraz do kina, dobra, słuchajcie, moi drodzy, ja teraz siedzę, siedzę, siedzę na aucie. W każdym razie, dobra, o, Mandy, ale poczekaj, jestem na aucie!
Przepraszam.
Wywaliłeś samochód, co ty sobie wyobrażasz?
<laughs> Dobra, chodź, bo to jest ważne.
Dobra, słuchajcie, dobra. Dobra, i co teraz się stanie? Idziemy tutaj.
Teraz tak, chodź na dół, zobacz, patrz, jaki tu leci film. Pewnie ten film kojarzysz nieraz, co nie?
E, tutaj. Tutaj leci, e, czy to jest jakiś Jason Bourne czy coś w ogóle?
To jest o F B I Agency, film o...
A, to jest F B I Agency, okej, dobra, niech będzie.
No to jest sekretne pomieszczenie, co było, no to właśnie o nim jest, o tym agencji.
No tak, okej, i co teraz? I co teraz w takim razie możemy zrobić?
Teraz chodź, chodź za mną, znasz ten kodzik, co nie?
No.
To wpisz go tutaj.
Tak, pamiętam ten kod. Okej, więc mamy tutaj kod i teraz tak, ten kod, To było
siedem zero siedem siedem siedem.
siedem zero siedem siedem siedem. Dobra, więc pisałem kod.
I szybko chodź na dół do kina i patrz na to.
Dobra, szybko, szybko biegniemy do kina na dół.
I masz historię powstania Brookhaven.
Dokładnie. Faktycznie, stary Mandy, zobacz, e, poczekaj, bo dystans, albo dobra, już nie dystans, dobra. Faktycznie mamy, mamy tutaj typa z koniem, który chyba jest z jakiejś epoki lodowcowej i teraz on ma tutaj ognisko.
Mamy pas koniem.
I co teraz się takiego, i co takiego się teraz stanie?
No to zaraz będzie się cały film odtwarzał, bo on się dopiero zaczyna, żeby usiąść. Patrz!
Okej, on sobie kopał teraz coś, on sobie kopał chyba złoto.
On się coś wykopał.
Chyba złoto sobie wykopał, stary, zobacz.
Złoto znalazł. On znalazł złoto.
Teraz, zobacz, znalazł sobie to złoto i teraz, co to jest za, yy, co to jest?
Jakby zakopał coś, teraz jakby zakopał to złoto.
Okej, czyli on zakopał złoto. To się robi naprawdę tajemnicze.
On znalazł złoto i część złota chyba zakopał. Widzisz? O!
O kurczę, faktycznie i on coś zakopał w takim razie.
Ma łopatę. Widzisz? Ma łopatę w ręce.
Ma łopatę, to prawda, ma łopatę, szpadel i faktycznie coś zakopał.
Szpadel.
Pytanie, czy to możemy odkopać Mandy, wiesz?
Właśnie też się zastanawiałem. Zobacz, i teraz siedzi na tym.
I medytuje chyba.
Rozmyśla, ale zobacz, on to pilnuje. On siedzi na tym i to pilnuje.
Dokładnie, i co teraz? Zobaczmy, co takiego teraz zacznie robić.
Te, teraz...
Brookhaven, miasto Brookhaven, zobacz, on wybudował ten znak Town of Brookhaven, czyli miasto Brookhaven.
I on... Tak. I on stworzył Town of Brookhaven, ale Brookhaven to nie jest tylko nazwa miasta.
Hello, mister... On się nazywał Brookhaven!
On się nazywa Brookhaven.
Co?
Tak właśnie.
Czy ten typek się nazywał Brookhaven? Nie, naprawdę nie wierzę. Co?
Tak.
Naprawdę?
To jest mister Brookhaven i on stworzył Brookhaven.
O kurczę. A taka ciekawostka, moi drodzy, poza tym filmem, Brookhaven to też jest, słuchajcie, chyba jakaś dzielnica w Stanach Zjednoczonych pod Los Angeles, czy pod Nowym Jorkiem jest chyba taka dzielnica, słuchaj, stary Mandy, wiesz?
Widzisz, znasz tam historię?
W każdym razie, o kurczę, moi drodzy, naprawdę.
Facet nazywający się Brookhaven stworzył miasto Brookhaven.
To już wszystko wiemy.
I prawdopodobnie dom, co tam był daleko, to był pierwszy dom, który był...
To jest jego dom!
Tak.
Słuchajcie, teraz moje życie wreszcie jest inne, dzięki Mandy. Co?
Dobra, kto w ogóle ogląda do końca, to musimy jeszcze jedną rzecz zrobić.
Co się stało, Mandy?
Chodź, szybko.
Szybko idę, dobra.
Jeżeli, jeżeli widzowie już wyszli, to tylko ich strata. A to jest to, teraz trzeba szybko zrobić.
Dobra. Co się stało szybko?
Szybko.
Co się stało, Mandy?
Właśnie. I od razu widzowie będziemy wiedzieli, kto ogląda do końca.
Co się stało? Dobra, e, to, to zobaczymy w takim razie.
Chodź.
I co teraz? E, i, no i szybko, co się dzieje takiego?
Chodź, zapalę światło, chodź. Patrz. Zadanie dziesięciu wykonane.
Faktycznie jedno zdanie zrobione, jeden z dziesięciu, jak ten teleturniej, stary. Okej, czyli mamy jedno zdanie dziesięć, słuchajcie, udało nam się zrobić, ale kiedy będzie dziesięć kolejnych zadań, słuchajcie, na to pytanie, tak?
No. Wiesz, co jest ciężkie? Że zapaliła się druga lampka, a nie pierwsza. Czyli pierwsze zadanie cały czas jest.
Czy to jest, to jest drugie, drugie zdanie? W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, tego dowiemy się w kolejnym odcinku po przerwie na reklamy, ha ha ha, a jak w tych serialach, wiesz, Mandy, jak w tych takich seriach, serialach dokumentalnych, ja ja sobie robię.
Tak jest.
W każdym razie, moi drodzy, jeszcze raz dziękuję Mendiemu, że tutaj nas ugościł i pokazał to wszystko, więc elo, cześć, papa, no i siemandero, elo, cześć, pa, no i hej, cześć.
Reklamy dwie godziny. Pa, pa.